Sorry, I ain't got no money. I'm not trying to be funny.
Cześć, witam wszystkich gorąco i serdecznie, jak to zwykle bywa. Lepiej miejcie ze sobą trochę wody albo kilka owoców, żebyście się przypadkiem nie odwodnili, bo będzie naprawdę gorąco. Antytranspirant użyty? Z pewnością, tak więc lecimy z tematem. Witam w zestawieniu, drugim zestawieniu o tej samej tematyce co wcześniej, czyli zbiór najtrudniejszych czempionów gry League of Legends. Dzisiaj nieco w inny sposób materiał zostanie zrealizowany, o czym pisałem niektórym w komentarzach. Otóż dzisiaj przyjrzymy się sytuacji nieco bardziej od waszej strony. Pod filmikiem, który stanowił część pierwszą danego tematu, nieco komentarzy się namnożyło, a w nich pisaliście mi, jakie waszym zdaniem postacie są najtrudniejsze. Kogo zabrakło, a kto zdecydowanie nie powinien być nazywany najtrudniejszym. Dzisiaj wyciągniemy to na światło dzienne i również jakaś część was samych trafi do mojego materiału na kanał. Ja zamierzam do tego się dostosować w taki sposób, że przy pokazywaniu postaci i czytaniu niektórych waszych komentarzy sam się dostosuję i dopowiem, czy według mnie dany czempion zasługuje na miano najtrudniejszego, czy też nie, argumentując dlaczego tak, a nie inaczej. Przyznam, że niektóre z waszych propozycji były wręcz oczywistą oczywistością i to była tylko i wyłącznie moja wina, że wcześniej danego czempiona nie umieściłem w swoim zestawieniu. Przeoczyłem, zapomniałem, czy też mnie totalnie popierdoliło. Na szczęście jesteście wy i napomykacie mi, czego zabrakło w poprzednim odcinku, na co jeszcze warto zwrócić uwagę. Były też oczywiście propozycje zupełnie mnie zaskakujące, że tak naprawdę to sam nie wiem, dlaczego pisaliście tak, a nie inaczej. Mam nadzieję, że wyniknie z tego jakaś konwersacja między wami i nieraz sami podochodzicie do wniosku. Sam jestem ciekaw waszych opinii na temat waszych tak naprawdę własnych opinii. I umówmy się, że pozwolicie, że ja sam nieco będę się temu przyglądał bardziej z boku, a czasem w komentarzu coś własnego dopowiem i w taki oto sposób może zawiążemy jakąś większą znajomość czy też kontakt. Nie marnując więcej czasu, przechodzimy do sedna sprawy. Przed startem pragnę tylko ostrzec o liczbie czempionów, jakim się przyjrzymy. Waszych propozycji dotychczas znalazło się 34, tak więc nieco czasu mam nadzieję spędzimy razem. Mając założoną kolejność alfabetyczną, wręcz nie ma możliwości, aby nie rozpocząć od Ahri, z którą jako tako się nie zgadzam, a to dlatego, że jest ona dość intuicyjna. Dwa spele rzucane przed siebie, jeden aktywowany konkretnie na niej, ultimate dający supermobilność i pasywka, dzięki której możemy nieco dłużej utrzymać się na linii. Znalazły się osoby, które myślą inaczej. I tak też Szyms Zmowk oraz Renata Bieniek piszą: moje to Orianna, Thresh, Lee Sin, Bard, Ahri, Vayne. Dodatkowo Azir, Ahri, Zyra. Nic więcej tu na ten temat Ahri nie mamy, po prostu została ona wymieniona, ale czy na pewno zasługuje ona na miano najtrudniejszej postaci? Oceńcie sami. Lecąc dalej, natrafiamy na dość świeżego czempiona, na temat którego zbytnio nie mogę się wypowiedzieć, ale przyznam, że jest dość interesujący. Aurelion Sol i jego obręcz, która myślę, że rzeczywiście może sprawić nieco problemów i mętlików w główeczce, aby dobrze ją wykorzystać. Naprawdę nie wiem, co o tym sądzić, bo jest to kolejny bohater, którego movement oraz pozycjoning dużo stanowi, a dobrze wiemy, że zarówno taki Rammus czy Singed, którzy również tak mają, za dużo nie wymagają. O Aurelion Solu i nie tylko wspomina nam Igor Zastocki.
Normalnie najsilniejszą kartę trzyma się do samego końca, dopiero wtedy wygniata się przeciwnika w parter. W tym przypadku będzie inaczej, ponieważ jako trzeci bohater trafia do nas Azir. Przy tym bohaterze to rzeczywiście poleciałem łukiem i pojechałem po bandzie. Tak jakbym przed montowaniem wypalił niejedną gandzie. Waszych komentarzy przy tym bohaterze było naprawdę sporo, że aż nie dam rady pokazać wam wszystkich, a przeczytam jeszcze mniej. Tego czempiona najzwyczajniej przegapiłem. Było na samym początku listy, do tego rzadko przychodziło mi się z Azirem spotykać, grać naprzeciw, czy też w tej samej drużynie i dodatkowo jego awatar nie rzucił mi się w oczy. Z tego powodu otrzymałem takie komentarze jak: brakuje Azira, kontrolowanie żołnierzy jest dość ciężkie, Azir najtrudniejszy, a Azir? Gdzie Azir? Trochę zabrakło Azira. Azir musi być. Zdecydowanie zabrakło Azira. Pytanie, gdzie jest Azir najtrudniejsza postać? Co za chujowy kanał? Nie ma Azira, wypierdalaj z internetu. Ja pierdolę! Azir znicz. Stolicą Islandii jest Reykjavik, nie ma Azira Unsut. Tak więc tak, serdecznie wszystkich przepraszam, mea culpa, Azir powinien rzeczywiście się poprzednio znaleźć. Macie wszyscy rację, ja zaś sam z tego wszystkiego za karę kupię go i będę nim grał, aż się nauczę, kto tu kurwa rządzi na dzielni w kwestii bycia najtrudniejszym. Aż po zdobyty diament będę nim grał. No dobra, może nie diament, ale platynkę. Tyle żeśmy czasu spędzili raptem na trzech czempionach, a przed nami jeszcze ile? Dlatego zarzucamy nieco większe tempo i po prostu lukamy, co takiego jeszcze proponowaliście. Kolejny czempion to Bard, o którym pisze nam Szyms Mosk oraz Hejsper. Osobiście uważam, że Bard nie Bard. Tutaj z kolei muszę się nieco dłużej porozwodzić, bo kiedy to zobaczyłem, to mnie po prostu zamurowało w pierwszej chwili. Dariusz! Wyobrażacie to sobie? Dariusz? Holy shit! Z tym, że jak się tak później dłużej na tym porozwodziłem, to sam doszedłem do wniosku, że może nie od razu trudny, ale średni na pewno. W pierwszej chwili czytania wiadomości miałem przed oczami dawnego Dariusza, a przecież od tamtego czasu trochę się pozmieniało. Jeśli chodzi o Dariusza po reworku, to 5 staków samo się nie zrobi, many kosztuje sporo, przyciągnięcie najdłuższe nie jest. Zero mobilności, a więc czasami safe rozgrywka. No i pod Q należy teraz bardziej wymierzyć, aby trafić. O Dariuszu pisze nam również Igor Zastocki. W tym wypadku jestem mocno ciekaw waszych opinii. Okej, nie rozwodząc się dłużej niż czas nam na to pozwala, przechodzimy do kolejnej postaci, którą jest Diana i o której pisze nam również kolega Igor. Tutaj kwestia sprowadza się do trafienia Q i następnie zrobienia masakry z wroga, tak więc nie widzę zbytnio trudności. Lecimy dalej. Gdzie pora na Elizę, o której napomykają nam Krwawy Wilczu oraz Tomasz Nazwiskiewicz i z którą w sumie poniekąd się zgodzę, ale gdzieś kiedyś wyczytałem czy usłyszałem, że trudność Elizę polega na trafianiu kokonem, od którego praktycznie wszystko zależy. Tak więc bohaterka, u której szansa na dobre zagranie jak i słabe są raczej porówno, czyli 50%. Tak powoli sobie lecimy po kolejnych szczebelkach naszego to alfabetu, a tutaj docieramy do literki F i bohaterki o imieniu Fiora. Niegdyś należąca do raczej najłatwiejszych postaci, która wprowadziła mnie na kulisy platyny, jednakże dziś po reworku według kogoś stanowiąca wyzwanie.
Tym kimś, kto tak twierdzi, jest Aldo Raine. Jestem ciekaw w takim razie waszego zdania. Tym sposobem idziemy sobie nieznacznie dalej, trafiamy do sąsiada Fiory o imieniu Fizz, który powinien nam się znaleźć w poprzednim zestawieniu według mistrza Jody oraz Sortexa. Tutaj raczej fani Star Warsa nie postąpią inaczej, jak po prostu przytakną. Ale zapytam również was, ludzi spoza uniwersum Star Wars. Jak sądzicie? Powinien czy raczej nie? Według mnie Fizz jest naprawdę przyzwoitym czempionem na w ogóle start rozgrywki. Nie tak przyzwoitym jak Garen, ale nieznacznie trudniejszy. Przyszła pora na nieco zapomnianego bohatera, o którym jednak ktoś pamięta i sobie przypomniał. Gangplank! Chwytamy butelkę rumu i ładujemy się na pokład szczury lądowe. Cum odcinamy i ruszamy na morze, by robić nie jeden abordaż na czyjś pokład. A tak serio to napisał do nas kolega Lango So Much, przysuwając do nas pirata i pisząc o nim tak. Brakuje mi tu GP, jego beczki robią milion damage'a, lecz trudno jest je odpowiednio skombować. Jak widzę tych ludzi, co stawiają dwie beczki naraz, to jest mi trochę smutno. Osobiście wolałem GP przed reworkiem, jednakże być może rzeczywiście był on mu potrzebny i sprawił go nieco trudniejszym. Jak wy sądzicie? Kolejna postać pojawiła się już wcześniej u mnie na kanale, jeśli chodzi o najbardziej denerwujące postaci League of Legends, ale znalazły się również osoby, które uznały tego małego gnojka za trudną postać. Gnar, który został okrzyknięty jednym z trudniejszych bohaterów przez Martina 2012 oraz Podem 666. Podobno trudny do masterowania oraz taki, który nie może wskoczyć do teamfightu w każdej chwili, tylko pierw musi przywołać swoją bestię. Czy rzeczywiście jest to aż tak trudne? Powiedzcie mi. Nigdy się nie zastanawiałem nad tym małym futrzastym. Chciałem jedynie jak najszybciej go rozjebać, a z tego co widziałem to na dystans świetnie potrafił się ze mną bawić. Z Krwawym Wilczem już się spotkaliśmy i obok Azira oraz Elizę przytoczył nam Jayce'a, którego jakże ciepło wspominam jeszcze z dawnych lat, szczególnie wytwornego Jayce'a, którego miałem i swego czasu grało mi się nim naprawdę świetnie. Jednakże nie wydawało mi się, żeby był specjalnie skomplikowany. Duża różnorodność speli to fakt, jednakże były one naprawdę w przystępnym stopniu do opanowania. Trochę co prawda póki co kręcimy się wokół naszego kolegi Igora, jednakże za niedługo prawdopodobnie ten komentarz się wyczerpie i zajrzymy do kogoś innego. Tymczasem pora na kolejnego bohatera, który został uznany za trudniejszego, z czym w sumie w 75% się zgadzam. Jhin oraz jego ukochana liczba 4, na której myślę, że potrzebujemy się szczególnie skupić. Wykorzystywanie tutaj pasywki przy samym ataku, jak i spelach jest naprawdę ważne, a do tego wszystkiego dochodzi umiejętność przycelowania oraz dobrego ustawiania się. W mojej opinii jest to czempion nie najtrudniejszy ze wszystkich, ale będący coś pomiędzy trudnym a średnim. Jakby nie było, wszystkie skille lecą po linii prostej i posiadają bardzo daleki zasięg, co stanowi jakby nie było uproszczenie. Kolejną wielokrotnie zasugerowaną przez was postacią będzie Kalista i przy niej jestem ogromnie ciekaw waszych opinii, czy też potwierdzeń, czy rzeczywiście tak jest.
Osobiście nie dostrzegam niczego trudnego w jej ewentualnym poruszaniu się, które zapewne stanowi tutaj współczynnik, dzięki któremu niektórzy chcieli Kalistę do najtrudniejszych czempionów zakwalifikować. Napiszcie mi, jak to w końcu jest z tą Kalistą, ponieważ nocami nie mogę spać, jestem kurna ciekaw. Wraz z kolejną postacią to jestem w sumie poniekąd zły na siebie, że nie wrzuciłem jej do poprzedniego zestawienia. LeBlanc, niegdyś stanowiąca dla mnie ulubioną postać, nad którą rzeczywiście sam musiałem nieco posiedzieć i się zastanowić, jak to do końca działa. Głos w tej sprawie zabrał typowy Bodziu, który oczywiście zdobywa u mnie punkt. Jakie jest wasze zdanie w kwestii LeBlanc? Trudna czy nie? Sexy czy szkarada? Kobieta czy żółw? Napiszcie w komentarzach. Pora nieco ostudzić tutejsze emocje i wprowadzić nieco chłodniejszy nastrój wraz z bohaterką o imieniu Lissandra. Osobą, która zwróciła na nią uwagę, jest Mariposa X Bandito Bandito. Yo no tengo tiempo para esas tonterias. W każdym razie napiszcie, co o tym sądzicie. Mi Lissandra wydaje się naprawdę fajnym czempionem na w ogóle start gry. Ultimate w postaci tymczasowej niewrażliwości na cokolwiek, do tego fajny sposób farmienia czy atakowania wroga w postaci odłamków lodu. Trochę tak naprawdę jestem zły na was oraz nieco na siebie, bo mamy tutaj prawdziwy wylew postaci. Zły jestem na was, bo aż tyle żeście tego wypisali i mi wytknęli, a na siebie zły jestem, ponieważ się za to zabieram. Jestem albo chory, albo mocno pierdolnięty w głowę. W każdym razie naszym kolejnym gościem będzie zawodnik, który kiedy jest na pasach, to raz znika i raz się pojawia. Lucian. Czy słusznie? Skille raczej intuicyjne, kwestia zdolnego wykorzystywania pasywki. Ocencie sami. Trochę przyspieszamy tempa, bo raptem będzie to nasza połowa tego zestawienia. Pora nieco rzucić światła na tą całą sprawę. Lux, która w mojej opinii jest najzwyczajniej średnia, jeśli chodzi o poziom trudności. Skille raczej proste, które mogą zostać wypuszczone w dowolnym kierunku, a jedyne utrudnienie w tym wszystkim to trafienie w cel. Jednakże w momencie trafienia naszym snarem sprawa staje się raczej prosta, pamiętając jeszcze przy tym o ewentualnym wykorzystywaniu jej pasywki. No i przechodzimy chyba do sporych kontrowersji, ponieważ osobiście uważam, że ten czempion nie powinien należeć do tych trudnych, jednakże znajdą się osoby, które twierdzą inaczej. To też napiszą, że na poziomie brąz, silver, gold tego nie widać, a dopiero później, że Master Yi jest czempionem trudnym. Mnie chyba nic do tego nie przekona. Po tym jak widziałem, gdzie gracze, streamerzy puszczają swoją klawiaturę i dają Masterowi możliwość robienia czystej masakry. Sam też w meczach spotkałem się z sytuacjami, gdzie Master siekał 4-5 zawodników, puszując przy tym linię zupełnie się nie męcząc. Odpalony ultimate, wzmocnienie ostrza i zaczynamy imprezę, a przy okazji sami skoczymy do toalety. Po tym, o czym się ostatnio przekonałem, spodziewam się tutaj burzliwej dyskusji. W następnej kolejności wstąpimy sobie nieco do dziczy, w której przywitamy się z Nidalee, której osobiście również nie traktuję jako trudnej ze względu na jej mobilność uzyskaną w bardzo łatwy sposób, jak i momentami niewiarygodnie monotonne obrzucanie przeciwnika dzidami. Zdaje się, że głównie do tego sprowadza się granie tą bohaterką. W końcu docieramy do gościa, przy którym prawdopodobnie będę nieco bardziej skłonnym ku temu, aby potwierdzić, że ma on w sobie coś, co przydałoby się wcześniej sprawdzić i opanować. Rengar, bardzo drapieżny kotecek, od którego czasem bardzo dużo zależy i należy umieć to dobrze zrobić.
Będąc przy kolejnym bohaterze, będziemy mogli oddać, zdaje się, hołd Riotowi, że wypełni swoje zadanie, ponieważ kolejnym naszym gościem będzie Ryze, który jakiś czas temu otrzymał reworka i został uznany przez Krystiana za trudnego. Znalazły się również głosy mówiące za tym, że Ryze jest prościutki, bądź tu teraz człowieku mądry. Osobiście uważam Ryze'a za bohatera o średnim poziomie trudności, ponieważ nie jest on już tak samo banalny jak niegdyś przed reworkiem, jakże nawet po nim za dużo się nie zmieniło i nie dosypano tutaj zbytnio szaleństwa. Krystian Augustynik pisze nam również, że zdecydowanie zabrakło Shaco, którego osobiście uważam za bardzo przyzwoitego czempiona do tego, aby się świetnie bawić i wprowadzać ludzi w błąd. Przyznam również, że gdybym dopiero zaczynał grę z League of Legends, to Shaco stanowiłby dla mnie makabrę i poniekąd tak właśnie niegdyś było. Dzisiaj patrzę na to już nieco inaczej, ale miejmy świadomość, że wśród nas są jeszcze osoby, które dotychczas nie grały jeszcze w mobę, jaką jest gra League of Legends i Shaco rzeczywiście do nieco skomplikowanych bohaterów należy. Jednakże według mnie poziomem trudności nie przewyższa co po niektórych. Lecąc dalej, natrafiamy na Martynę Milewską, która pyta nas, tak mi się przynajmniej wydaje, pretensjonalnie, przepraszam, ale gdzie jest Sivir? Nie musisz nas przepraszać, Martynko, nic złego przecież nie zrobiłaś. Chyba że uznajemy to przepraszam jako takie grzecznościowe wtrącenie się w dyskusję. W każdym razie przejdźmy do meritum. Sivir na moim kanale znalazło się już w jednym materiale i było to właśnie zestawienie, ale najłatwiejszych postaci League of Legends. Osobiście uważam, że trzy spele Sivir aktywują się na niej samej, po prostu wzmacniając chwilowo jej statystyki, a z kolei skill, który wymaga czegoś więcej, musi po prostu zostać rzuconym przed siebie. Mam nadzieję, że mimo tej wypowiedzi to przybijesz, Martynko, ze mną piąteczkę. Najwyższa pora przejść do kolejnej waszej propozycji, która jest dla mnie mocno zaskakująca. Miro cudzysłów mikro miro cudzysłów kropka mikro pisze do mnie zapytanie, gdzie Soraka? Na co ja humorystycznie niezłośliwie odpowiadam w Sorakowni. Według mnie jedyna trudność w Sorace to pozycjoning oraz kontrola, czy ktoś na mapie nie potrzebuje naszego wsparcia w postaci ultimate'a. A tak poważnie to nie uważam jej za trudną, z tym, że być może ktoś z was myśli inaczej. Tymi, co myślą inaczej, ale na temat innej bohaterki będą Fatih oraz Horticonch, a to odnośnie Syndry. Jej współczynnik trudności wystosowany przez sam Riot jest rzeczywiście wysoki, ponieważ fioletowy kolor wypełnia prawie cały pasek, jednakże czy aby słusznie? Personalnie nie uważam Syndry za postać niezmiernie łatwą, ale do nieprawdopodobnie trudnych również jej nie zaliczam. Myślę, że z nią jest nawet podobnie jak u Malzahara, czyli nie wiem, jakie stanowisko przy niej obrać. W pojedynkach 1 na 1 raczej wygrać nią łatwo, z kolei w starciach drużynowych to już różnie bywa. Kolejny bohater, czy należy do najtrudniejszych, osobiście nie uważam, ale z pewnością do najbardziej denerwujących oraz działających na nerwach, co opowiedziałem w jednym z materiałów na kanale. Kapitan Teemo do dyspozycji. Jego wszechobecne grzybki również, których właśnie rozstawienie może należeć do bardziej skomplikowanych, jednakże całą resztę podpiąłbym raczej pod egzystencjonalne czynności League of Legends. Będąc tutaj, to pamiętajcie jedno, że rozmiar nie ma znaczenia.
Powoli zbliżamy się do końca tego zestawienia, co niektórym może wydawać się dziwne i niepokojące, a niektórzy dziękują Bogom, że nareszcie niedługo koniec. Sam przyznam, że patrząc na ogrom projektu, to uznałem, że jest on jednym z moich ambitniejszych dotychczasowych, ale myślę, że kiedy raz solidnie przysiądziemy, to wyczerpiemy ten temat do końca. Tak oto następne trzy osoby sugerują nam jako jednego z trudniejszych bohaterów gry League of Legends Twisted Fate'a. A te osoby to 234 Mega Ninja, Mac V oraz Eryk Frybezowski. Zawsze postrzegałem Karciastego jako jednego z bardziej początkowych postaci, ale najwidoczniej w tej kwestii się myliłem. Bo w końcu losowanko karty jest dosyć spokojną czynnością, w której nawet możemy się nieco wyluzować, a do tego dokładamy możliwość szybkiego transportu w postaci teleportacji. Napiszcie mi, jak to jest z tym naszym zachodnim skurczybykiem. Wśród tego wszystkiego, czym jestem mile zaskoczony, znajdzie się również taki czempion jak Urgot. Zapomniany, rzadko używany, nieczęsto chwytany bohater. W każdym razie o tyle ciekawe, że dziwię się, dlaczego tak w ogóle jest. Jednakże swoim poziomem trudności Urgot nie wykracza jakoś bardzo za margines. W użyte na nim samym, Q samo używane może stanowić jakieś tam większe wyzwanie, jednakże po trafieniu z E raczej ta cała trudność u Urgota przestaje mieć znaczenie. Ciekawą kwestią jest również zamiana jego aktualnego miejsca pobytu z miejscem pobytu przeciwnika. Ruch, który może wiele namieszać w rozgrywce, zarówno po stronie naszej drużyny, jak i ekipy przeciwnej. Jednakże poziom trudności Urgota oceniam na średni, natomiast wszystko zależy od sytuacji, w której się znajdzie i kiedy ta sytuacja nabierze takiego kierunku, w którym kogoś trafiamy z tego E, to sprawa się staje naprawdę prosta. Przy następnej postaci dało się zauważyć pewien wylew komentarzy. Nieduży, ale jednak. Powodem, który sprawi, że zrobiło się mokro, jest Vayne, o której piszą nam Szyms Zmowk, Generał Popitka, Pan Bóg oraz Eryk Frybezowski. Poniekąd jestem w stanie zrozumieć, dlaczego Vayne sławi się opinią trudnej. Samemu nieczęsto przychodzi mi zagrać z naprawdę dobrą i ogarniającą Vayne, ale przyjrzyjmy się bliżej samej mechanice bohaterki. W oraz R są aktywowane na niej. Nie musimy nic więcej robić, jak nacisnąć klawisz i to tylko przy jednym z nich. Q również się do tego sprowadza, ale dokłada nam atrakcji w postaci krótkiego przeskoku usprawniającego nam poruszanie. Skill, który wymaga czegoś więcej niż tylko ćwiartki naszego mózgu, to E, czyli odrzut Vayne, który potrafi zestunować. Reasumując, Vayne jest czempionką, u której za dużo zabawy w postaci wybuchów oraz fajerwerków nie znajdziemy. Zaś głównie sprowadza się ona do sprawnego przemieszczania się i naciskania prawego przycisku myszy. W mojej opinii bohaterka jest specyficzna, ciężko ją zakwalifikować do którejkolwiek ze stron. Według mnie ma słaby early game, ale czasem znajdą się takie fenomeny, które sprawią, że już na start gry Vayne posiada 5-6 zabójstw. Czasem bywa też tak, że po dłuższym minionym czasie nie jest ona w stanie zrobić cokolwiek sensownego. Zdecydowanie jest to rodzaj bohaterki, u której w niesamowicie dużej mierze zależy, z kim przyjdzie jej walczyć po drugiej stronie i kogo obok siebie w drużynie będzie miała. Jestem ogromnie ciekaw waszych opinii w tej kwestii, ponieważ Vayne budzi ewidentnie wiele kontrowersji.
W wysypie nazw czempionów, jaki zafundował nam Eryk Frybezowski, znalazł się również Vladimir, którego niegdyś rzeczywiście nie potrafiłem kompletnie zrozumieć, jednakże po jakimś czasie uznałem, że nie należy się go bać, ponieważ nie wymaga on od nas tak dużo. Bardzo łatwy sposób leczenia się, jak i last hitowania minionów w postaci Q, łatwy ultimate do użycia oraz easy escape w postaci W. Zaś jedyna prawdziwa trudność według mnie to bezustanne spamowanie E, aby Vlad miał nastakowaną czwóreczkę przy tym właśnie zaklęciu. No już praktycznie sam koniec, bo jest to nasz przedostatni czempion, zawita do nas Tomasz Nazwiskiewicz ze swoim Xerathem, który według Riotu również do trudnych postaci należy. Xerath swego czasu miał problem, ponieważ stanowił dosyć nudnego czempiona i w bardzo krótkim czasie doczekał się swojego reworka, a wraz z nim stał się bardziej przystępnym bohaterem. Obecnie Xeratha uznaję za średnio trudnego bohatera i przyrównałbym go swoim poziomem trudności do takiej Lux czy też Branda. Zaś Xerath przed reworkiem stanowił dopiero wyzwanie. Ludzie przegrywali nim oraz nie mieli satysfakcjonujących statystyk. Stąd tak mało osób chciało nim grać, że postanowiono go lekko zmienić. Niegdyś ustawianie się Xerathem, który sprawiał, że był totalnie unieruchomiony, robiło nieprawdopodobny problem i powodowało utrudnienia mimo zwiększonego zasięgu. Ostatnią bohaterką, której się przyjrzymy i na którą rzucimy nieco światła, będzie Zyra. Kolejność alfabetyczna tak zadecydowała. A pisze nam o niej Renata Bienik w swoim zwięzłym i krótkim zestawieniu. Bohaterka, którą stawiam na równi, jeśli chodzi o poziom trudności z jeszcze przed chwilą wymienionym Xerathem, Brandem czy Lux. Wszystkie spele rzucane w bardzo łatwy sposób, do tego nie wymagające od nas jakichś warunków do spełnienia. Zaś najłatwiejszy scenariusz Zyrą to taki, w którym wszyscy rzucają się na nas, a my jedynie potrzebujemy wszystkie czary rzucić pod siebie. To by było na tyle, moi mili. Po długim, żmudnym, ambitnym oraz pracowitym przeglądaniu waszych sugestii wyciągnąłem z nich wszystko, co było najbardziej wartościowe. Kończąc już ten materiał, który był naprawdę jednym z dłuższych takowych, pragnę jedynie powiedzieć, że dziękuję za wszystkie pozostawione komentarze oraz opinie. Zachęcam do komentowania i włączania się w dyskusję na temat tego, czy zgadzacie się z moją opinią oraz opiniami innych. Moimi gośćmi w materiale byli autorzy komentarzy w moim poprzednim filmie, którym serdecznie dziękuję i równie serdecznie pozdrawiam. Postanowiłem zrobić jeden solidny oraz konkretny materiał na temat najtrudniejszych postaci gry League of Legends, aby ten rozdział już kompletnie zamknąć i na jakiś czas do niego nie wracać. Trochę przyjdzie nam poczekać, aż wyjdą kolejne czempiony, czy też jakieś otrzymają reworka. Być może ktoś z was chce jeszcze jakiegoś bohatera zasugerować jako jednego z trudniejszych. W chwili, kiedy uzbiera się nieco postaci, o których do tej pory na moim kanale nie było mowy, być może postanowię zrobić jeszcze jedno dodatkowe zestawienie o tej samej tematyce. Ja się z wami żegnam, pozdrawiam was serdecznie jak zawsze, ocencie odpowiednio materiał. Mówił do was Sadek Błażej, New Player, nowy gracz. Trzymajcie się, cześć!